Zadanie 17. Kąt alfa jest ostry oraz sinus kąta alfa jest równy pierwiastek z 5 nad 3. Dokończ zdanie, wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Tangens kąta alfa jest równy. Tutaj do tego zadania możemy podejść na kilka sposobów. Ja proponuję, żeby najpierw wyznaczyć wartość kosinusa w oparciu o jedynkę trygonometryczną, po to, żeby wykorzystać tę własność tangensa kąta alfa. Czyli popatrzmy, skoro mamy podaną wartość sinusa kąta alfa, to tę wartość możemy tutaj podstawić w to miejsce do tego wzoru. Czyli uzyskujemy tutaj kosinus kwadrat alfa dodać pierwiastek kwadratowy z 5 nad 3 do potęgi drugiej i całość jest równa liczbie 1. Oznacza to, że kosinus kąta alfa to jest, no właśnie, jeszcze nie równa się, ale kosinus kwadrat alfa dodać 5 dziewiątych jest równe 1. No i teraz tę liczbę możemy przenieść na prawą stronę równania, pamiętając o zmianie znaku. Oznacza to, że kosinus kwadrat alfa jest równe 9 dziewiątych, czyli ja tę jedynkę zapisałam od razu w postaci ułamka niewłaściwego, dlatego że jeżeli tutaj od tego odejmuję 5 dziewiątych, to dzięki takiemu przekształceniu uzyskałam tutaj odejmowanie ułamków zwykłych o takich samych mianownikach. Oznacza to, że kosinus kąta alfa to jest dokładnie to samo, co 9 odjąć 5 nad 9. Przeniesiemy sobie rozwiązanie już tutaj, czyli kosinus kwadrat alfa to jest dokładnie to samo, co 4 dziewiąte, ale 4 dziewiąte to jest kosinus kwadrat alfa, a my chcemy wiedzieć, ile wynosi kosinus alfa. I teraz to równanie w związku z powyższym pyta nas się, jaką liczbę lub jakie liczby należy podnieść do potęgi drugiej, żeby uzyskać 4 dziewiąte. No i mamy dwie takie liczby. Pierwszą z nich będzie minus pierwiastek kwadratowy z liczby 4 dziewiąte, natomiast drugą z nich będzie plus pierwiastek kwadratowy z liczby 4 dziewiąte. I teraz z racji tego, że kąt alfa jest kątem ostrym, to musimy wykluczyć wartość mniejszą od zera. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli kąt alfa jest kątem ostrym, to znaczy, że on będzie znajdował się tutaj w tej pierwszej ćwiartce. A w pierwszej ćwiartce wszystkie cztery funkcje trygonometryczne są dodatnie, czyli wartość minusową pomijamy teraz i skupiamy się tylko i wyłącznie na wartości dodatniej. To oznacza, że kosinus kąta alfa to jest dokładnie to samo co pierwiastek z 4 nad pierwiastek z 9, co oznacza, że kosinus alfa jest równy liczbie 2 trzecie. To był pierwszy krok, który wykonaliśmy. Popatrzmy teraz na drugi krok. W drugim kroku wykorzystamy tutaj ten wzór.
I popatrzmy, że sinus kąta alfa jest równy pierwiastek kwadratowy z 5 nad 3, no i kosinus alfa jest równy liczbie 2 trzecie. Czyli teraz tę wartość podstawimy tutaj do licznika w to miejsce, natomiast tę wartość do mianownika. W związku z powyższym zapiszmy, że tangens kąta alfa to jest dokładnie to samo, co pierwiastek kwadratowy z 5 nad 3 dzielone na 2 trzecie. Poza tym pamiętajmy, że kreska ułamkowa zastępuje nam znak dzielenia. Oznacza to, że to możemy zapisać jako tangens kąta alfa, który jest równy pierwiastek kwadratowy z 5 nad 3, co dzielimy na 2 trzecie. Przy czym dzielenie to jest to samo, co mnożenie przez odwrotność, w związku z powyższym pierwiastek kwadratowy z 5 nad 3 mnożymy przez 3, no właśnie nie 3 trzecie, tylko oczywiście 3 drugie. No i teraz jeżeli skrócimy sobie te dwie liczby, to w rezultacie uzyskujemy tangens kąta alfa, który jest równy pierwiastek kwadratowy z 5 nad 2. Czyli widzimy, że tutaj prawidłową odpowiedzią w tym zadaniu jest odpowiedź A.